Miał przed sobą całe życie, a jego silnik dopiero nabierał prędkości. Nikt nie przypuszczał, że ta trasa zakończy się tak nagle i dramatycznie. Śmierć Patryka Piskorka wstrząsnęła całym środowiskiem sportów motorowych, zostawiając po sobie pustkę, której nic już nie wypełni. Kochani, tu mówi Alicja z kanału Alicja, Plotki Gwiazdy. Zazwyczaj opowiadam wam o losach znanych postaci, o ich sukcesach i dramatycznych zwrotach w życiu. Dziś jednak mam przed sobą historię, która łamie serce. Nie chodzi o show biznes, ale o młodego człowieka, który żył pasją i marzeniem, a którego droga skończyła się zbyt wcześnie. Kiedy usłyszałam tę wiadomość, nie mogłam uwierzyć. Patryk Piskorek, 23-letni chłopak z Nowego Targu, pełen życia, energii i marzeń. Jeszcze niedawno widać go było na torze, jak z determinacją pokonywał kolejne przeszkody, jakby sam los chciał sprawdzić jego odwagę. To był ktoś, kto potrafił zarazić innych swoją pasją. Mówił, że jazda to dla niego wolność, że kiedy silnik ryczy, świat milknie, a on czuje, że naprawdę żyje. Widziałam jego zdjęcia z zawodów, błoto na kombinezonie, iskry w oczach, dłoń uniesiona po zwycięstwie. Trudno pogodzić się z myślą, że już nigdy nie stanie na starcie. Jego klub, AMK Gorce Nowy Targ, napisał w pożegnaniu słowa, które trudno czytać bez łez. Odszedł nie tylko utalentowany zawodnik, ale przede wszystkim dobry kolega i wspaniały człowiek. I wiem, że to nie są puste frazy. Bo ci, którzy go znali, mówią o nim jak o kimś, kto zawsze pomagał, kto nigdy nie odwracał się plecami, nawet gdy sam miał trudne chwile. Patryk był jednym z tych, którzy mieli wszystko: talent, pokorę i przyszłość. Wicemistrz Polski w trialu, zdobywca Pucharu Polski, uczestnik międzynarodowych zawodów. W Gliwicach reprezentował kraj podczas Mistrzostw Świata Superenduro i robił to z dumą. Miał marzenie, by któregoś dnia stanąć na podium w barwach narodowych. To marzenie przerwał los, który nie zna litości. Kiedy myślę o jego ostatnich chwilach, w mojej głowie rozbrzmiewa cisza. Ta sama, którą czuć na torze, gdy silnik nagle milknie. To właśnie wtedy dociera do nas, że nawet najgłośniejsza pasja może zakończyć się w jednej sekundzie. Widziałam reakcje innych zawodników, ich słowa pełne bólu i niedowierzania. Pisali, że to niepojęte, że jeszcze wczoraj rozmawiali z nim o przyszłych zawodach, o planach, o marzeniach. Dziś zostaje tylko wspomnienie, zdjęcia, trofea i puste miejsce w sercu drużyny. Wielu ludzi z całego kraju przesyła kondolencje. Nie tylko fani, ale też trenerzy, działacze, nawet rywale z toru. To pokazuje, jak wielki był jego wpływ, jaką energię roztaczał wokół siebie. Bo Patryk nie ścigał się tylko dla siebie. Robił to, żeby pokazać, że warto marzyć i walczyć, niezależnie od wieku.
Czasami los wybiera najpiękniejsze dusze zbyt wcześnie. A ja myślę, że gdzieś tam, na niebiańskim torze, Patryk znów wsiadł na motocykl i ruszył w drogę, którą znał najlepiej, z wiatrem we włosach i uśmiechem na twarzy. Patryk Piskorek miał tylko 23 lata, ale w tak krótkim czasie zdołał zostawić po sobie więcej niż niejeden człowiek przez całe życie. Jego pasja, talent i życzliwość nie zgasną. Pozostaną w pamięci tych, którzy go znali i w sercach tych, którzy dziś po prostu współczują w milczeniu. Jeśli poruszyła Was ta historia, dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, czy znaliście Patryka, czy widzieliście go na zawodach, a może po prostu chcecie zostawić słowo wsparcia jego bliskim. Subskrybujcie mój kanał, Alicja, Plotki Gwiazdy, by razem pamiętać o tych, którzy odeszli zbyt wcześnie, ale pozostali w naszej pamięci na zawsze.